Hej, Gośka, co się dzieje? Co ty masz taką minę? Ej, Gosia, wszystko z tobą w porządku? Nie, Kaśka, właśnie czytam nasze wiadomości z miasta. Nie uwierzysz. O, Adama jeszcze nie złapali. Wyraźnie jest tutaj napisane: groźny przestępca, oszust, który okrada biedne dziewczyny, nadal nie złapany. Policja boi się, że będzie okradać kolejne dziewczyny. No i oczywiście jest ścigany. No to chyba dobrze, o co ci chodzi? Zwariowałaś? Nie jest złapany, jest na wolności. Na pewno wie, że byłam na policji. Och, będzie chciał się zemścić. Nie no, co ty, przestań. Na pewno nie. Oszust Adam, cwaniaczek, który myśli, że ja, najlepszy detektyw w mieście, go nie znajdę. Mam tutaj dowody, które go bardzo obciążają. Zdjęcia dowodów. Wszystko udowodnię. Złapię go wkrótce. Dowody, ślady. Wiem, że kręci się tutaj gdzieś w okolicy. Muszę go dorwać jak najszybciej. Nie, to niemożliwe, aby jeszcze okradał. <laughs> Haha, nie ze mną te numery. O nie, nie, nie. Mam tutaj zdjęcia dowodów. Szybko, trzeba go złapać. No nie wierzę, no nie wierzę. Co za wtopa, co za klapa. No nie, w całym mieście rozwieszone są moje zdjęcia. Co by tu wymyśleć, co by tu wymyśleć? O, a może taki strój ubiorę? Może teraz nikt mnie nie rozpozna. Co to jest? Nie no, wyglądam jak jakiś super ptak, super bohater. A może to jest dobry pomysł? Może niektórzy pomyślą, że jestem super bohaterem w mieście, a nie super złoczyńcą. Tyle pieniędzy nakradłem, że będę teraz udawać zupełnie kogoś innego. O nie, ktoś idzie, ktoś idzie, muszę się chować. Skakuję do śmietnika. A niech to, czy ja dobrze widzę? Co to ma być? Śmietnik otwarty, a to? Przecież to są ciuchy Adama. O nie, czas zebrać ekipę wszystkich policjantów i najlepszych specjalistów. On jest gdzieś tutaj w okolicy. I nie szukamy już chłopaka w bluzce w paski, ponieważ już się przebrał. A to cwaniaczek. O nie, o nie, zaraz cię dorwiemy. No i już wiedzą, że się przebrałem, więc z powrotem skakuję w te ubrania. To wyrzucam, żeby ktoś pomyślał, że wyglądam zupełnie inaczej i wiem, co zrobię. Przecież mogę wejść na dach tutaj po drabinie, o, i nikt mnie nie zobaczy. Przestań już czytać tę gazetę, Gośka, to nie ma sensu. Odkładaj ją w tej chwili i wychodzimy. Zapraszam cię na jakieś pyszne lody. Zwariowałaś? Ja nigdzie nie wychodzę, dopóki detektyw do mnie nie zadzwoni i nie powie, że Adam został złapany. No ty chyba sobie żartujesz. Nie możemy dać się zastraszyć, daj spokój. Wychodzimy i to w tej chwili. Gośka, chodź, ja już jestem na zewnątrz. Kasia, ale to chyba nie jest dobry pomysł. Ja się strasznie boję. Do parku? No co ty, przecież on może w każdej chwili wyskoczyć tutaj zza drzewa, zza krzaków, no i się na mnie zemścić. Daj spokój, on na pewno się chowa przed policją i w ogóle go tutaj nie ma. Chodź na lody. Dzień dobry, panie Krzysiu. Poprosimy lody. Oczywiście podwójna porcja czekoladowych.
No nie wiem, czy zdołam cokolwiek przełknąć. O, jak to nie? Moje lody najlepsze w mieście. Oj, wypraszam sobie. Najlepsze lody czekoladowe. Podwójna porcja. Wiem, że zaraz, Gosiu, humor ci się poprawi. Oj, niestety słyszałem o tej strasznej rzeczy. O, tak mi przykro, że okradł cię ten straszny chłopak. No ale cóż, najlepszym się zdarza. Zatem dzisiaj lody macie w gratisie. Ani lody, ani żadne współczucie mi nie pomoże. Beznadzieja. Lody jak zwykle przepyszne, ale to nic nie zmienia. Gośka, nie możesz się bać. Ja ufam detektywowi, że na pewno go znajdzie. Widzę ją. Tak mnie kochała. Tak mówiła: Adam, Adam, kocham cię. No i co, pobiegła na policję? A jeżeli moja babcia naprawdę byłaby chora, to co? Co ona sobie myśli? O, jeszcze ją dopadnę. Jeszcze się zemszczę. O nie, nie tak łatwo odpuszczę. O, co my tu mamy? Klejnocik? A co to jest? Ej, zostaw! To nasz harcerski klejnot. Co mnie to obchodzi? Daj mi spokój, <laughs> już jest mój. Może zamiast pieniędzy teraz będę kradł zupełnie inne rzeczy. Ej, no co jest? Miałem dzisiaj wartę, miałem tego pilnować. Nie no, nie wierzę, co za złodziej. Złodziej? Słyszysz? Ktoś tam krzyczy, że jest złodziej. Ej, ej, dlaczego płaczesz? Ktoś nas okradł. No co za bezczelny chłopak, w czapce, w koszulce, w paski. Co? Nie, nie, złe wspomnienia wracają. Gosia, Gosia, przestań, przestań. A to był blondyn? Chłopak niskiego wzrostu? Tak, to wyglądał na zwykłego złodzieja. Czyli on tu jest. Śledzi mnie. Kaśka, mówię ci, tragedia. Halo, tak, co? Co? Widziano go? Widziano Adama przestępcę w mieście. A czy to na pewno był on? Czy się zgadzało z opisem? Tak, tak. Z powrotem koszulka w paski i czapka. No nie wiem, nie jestem przekonany, ale pędzimy. Gdzie? Gdzie? Przy parku. Uciekł w stronę miasta. W takim razie ścigamy go. Jak to mówią, wsiąść do pociągu byle jakiego i uciec jak najdalej. Stop, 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 policja, stój! A, wytropiłem twoje ślady. To jakaś pomyłka, nie wiem, o co panu chodzi. Nie wiesz, to ja ci zaraz powiem. Jesteś aresztowany i to w tej chwili. O nie, nie dam się. Wiem, kim jesteś. Adam oszukiwacz, ten, który okrada biedne dziewczyny. Nie, to jakaś pomyłka, to nie ja. Ja przepraszam, ja wsiadam do tego pociągu. Nie, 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 nie. Zostajesz aresztowany. Ej, Gosia, nie otwierasz drzwi? Ktoś dzwoni, dzwonek przecież słychać. Nie, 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 rodzice mi zakazali otwierać drzwi. Mówili, że gdy jestem sama w domu, to mam się w ogóle do nich nie zbliżać. No to poczekaj, chociaż ja zerknę, kto to. Nie, nie, nie ruszaj się, błagam cię, bo jeszcze tobie stanie się jakaś krzywda. Przestań, Gosia, bo aż ci się język plącze. O, pan detektyw. Dzień dobry, zapraszam do środka. Dziękuję. Czy jest może Gosia? Gosia, chodź, chodź, nie bój się. O, pan detektyw. Dzień dobry.
Mam wiadomości. Co takiego? O nie, już się boję. Nie, bardzo dobre wiadomości. Adam został złapany. Hurra, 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 już nigdy go nie zobaczę. Hurra, hurra, wspaniale. Wow, jesteś bezpieczna. Ale czy zdołamy odzyskać pieniądze? No i właśnie tutaj jest druga sprawa, ponieważ będzie toczyła się sprawa w sądzie i Gosiu będziesz musiała zeznawać. Co? Czyli jednak będę musiała go zobaczyć? No niestety bez tego nie odzyskasz pieniędzy. No i rozprawa będzie wkrótce, także się już szykuj. Jako najwyższy sąd proszę o ciszę. Zaczynamy rozprawę. Cisza, cisza, powiedziałam. Czas teraz na rozprawę. Proszę wprowadzić więźnia. Proszę, proszę, czekam. Tylko spokojnie, bez żadnych awantur. Cisza i spokój. Proszę pamiętać, ja, sędzia, tutaj rządzę. No nie, zaraz go zobaczę, tak się boję, tak się boję. Gosia, trzymam za ciebie kciuki, wszystko będzie w porządku, jestem tutaj obok ciebie. No dalej, dalej, chodź cwaniaczku. Skończyły się już twoje przygody, skończyło się wszystko to, co złego narobiłeś. Ale ja nie wiem, o co chodzi, ja jestem niewinny. A tak, oczywiście, każdy jest niewinny, a pieniądze same się ukradły. Jakie pieniądze? Ja o niczym nie wiem. Ta, jasne. Wysoki sądzie, przyprowadziłam więźnia. Oto ten cwaniaczek. Czy mogę już odejść? Tak, tak, proszę. Dziękuję bardzo. A zatem zaczynamy rozprawę. Najpierw pytanie do poszkodowanej. Czy rozpoznaje pani Adama? Tak, to jest on. Rozpoznaję go bardzo dobrze. Strasznie mi jest źle teraz, boję się go. Oszukał mnie i okłamał. To jest kłamstwo! Pierwszy raz ją widzę na oczy. Kłamczucha! Nieprawda! Ja przecież się z nim nawet spotykałam. Dawał mi prezenty, a po czym powiedział, że jego babcia jest chora i kazał wypłacić wszystkie oszczędności. Wszystko mu oddałam. Niczego teraz nie mam. Ja też niczego nie mam. To są zwykłe kłamstwa. Nie, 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 nie. Tak rozmawiając niczego nie rozstrzygniemy. Poproszę teraz drugiego świadka. Ja jestem przyjaciółką Gosi i chciałabym zeznać, że ten Adam faktycznie spotykał się z Gosią. Również go widziałam. Dodatkowo okłamywał wszystkich, że jest uczniem naszej szkoły, aby się do niej zbliżyć. Co? Ja już od dawna nie chodzę do szkoły. Co za bzdury! Niczego mi nie udowodnicie. Jestem niewinny. Wyjdę na wolność. Nie, nie, jego nie można wypuścić. Dobrze, dobrze, panie detektywie, proszę coś powiedzieć. Mam tutaj wszystko napisane. Dodatkowo mamy zeznania świadków z banku. Nie wywiniesz się, Adam. <laughs> Nie ma takiej opcji. Na kamerach wszystko jest pokazane. Pokazane, jak przychodzisz z poszkodowaną do sądu i każesz jej wypłacić pieniądze. To nie byłem ja. To musiał być ktoś inny. O, proszę bardzo. Ja tylko czasami noszę okulary i czapkę tylko teraz ubrałem. Wyglądam pewnie zupełnie inaczej.
No nie, niestety, wyraźnie cię widać. A zatem chyba sprawa rozstrzygnięta. Świadkowie przesłuchani, poszkodowany, przestępca również. A zatem wszystko jasne. Poszkodowana musi dostać z powrotem swoje pieniądze. Adam, przestępca, trafi do więzienia. A teraz wyrok. Uwaga, uwaga, jako najwyższy sąd skazuje cię na 10 lat więzienia. Co? To jest jakaś pomyłka. Wy chyba sobie żartujecie. Nie, nie, jakie 10 lat? Będę się odwoływać. O nie, nie pójdę na tyle lat do więzienia. A, jeszcze wszyscy pożałujecie, wszyscy pożałujecie. Cisza, cisza, proszę zabrać więźnia do celi. Niewinny, niewinny, ciekawe. Zapraszam. No dalej, dalej, wchodź, wchodź, ja tam nie zamierzam wchodzić. 10 lat, chyba żeście zwariowali. Ja tutaj nie wytrzymam. 10 lat, to niemożliwe. Nie będę cię oszukiwać, szybko to nie minie. Ale za to wszystko, co zrobiłeś, za te miliony pieniędzy, które ukradłeś, to i tak jest za mało. Czy to już jest happy end? Czy to już jest koniec? Czy to już koniec moich zmartwień? Wydaje się, Gosiu, że tak. Jednak takich poszkodowanych dziewczyn jest zdecydowanie więcej. Teraz każda musi tutaj przyjść i zeznać, ile straciła pieniędzy. Och, niech wszystkie przyjdą i powiedzą całą prawdę, a on niech je jak najszybciej odda. <laughs> Odda, odda. <laughs> Jakie odda? Pieniądze są już dawno za granicą, a ja nie zamierzam tutaj długo siedzieć. <laughs> Nie zamierzam nawet tutaj spędzać nocy. A jak to było przygotowane? Wszystko opracowane. No dobra, mam skoczyć tutaj na ten stołek. Tak, pod półką schowany jest kilof. Co za gamonie tutaj pracują? Co za ochrona? Dobra, postukać kilka razy w ścianę, a ona już jest chyba tak, chyba się udało. Dziura. Zatem wyskakuję. Wow, gdzie ja jestem? Co to jest? Dobra, nieważne, to nie ma znaczenia. Jeszcze tutaj przeskoczę. Odłożymy to. No nie, miał tutaj na mnie czekać strój. Dobra, teraz muszę na pewno się już przebrać. Okej, mam udawać pracownika. Tak, tak, tak mi było powiedziane. Światło zgaszone. <laughs> Aha, udało się. Jeszcze tylko tajny kod, drzwi otwarte i uciekamy. No przecież mówiłem. <laughs> Nie spędzę tutaj ani chwili dłużej. Tak, znam to miejsce, to moje miasto. Uciekam. O, na zemstę przyjdzie pora. W więzieniu nie będę siedział. Pojadę za granicę. Mam przecież mnóstwo, mnóstwo pieniędzy. Ciemno? Ciemno, dlaczego zrobiło się ciemno? O co chodzi? Co się dzieje? Światło wyłączone, wszystkie alarmy wyłączone. Co to ma być? Wysoki sądzie, wysoki sądzie, przez moment nie było prądu. Wszystko, wszystko się wyłączyło. Nic nie było widać, nic. Ja tylko słyszałam, jak jakieś cegły runęły. Nie miałam pojęcia, co się dzieje, ale wysoki sąd musi to zobaczyć. Rany boskie, jakim cudem? Jak to się stało? Nie wiem, ale wygląda na to, jakby dziura była w ścianie, a...
Naszego przestępcy nie ma w celi. No nie, wszystkie dowody zebrane na marne. No nie, przecież to jest groźny przestępca. Boję się, że teraz przyjdzie czas na zemstę. Och, no ja tak. Rozprawa skończona, więzień miał być w więzieniu, a tutaj trzeba go na nowo łapać. Ja już nie wyjdę z domu. Ja się boję. Ja nie wiem, co teraz będzie. Gdzie moje pieniądze? Co teraz mam zrobić? O nie, Gosiu, niestety, ta historia chyba się nigdy nie skończy.